Z powodu ulewnych deszczy, wichur i burz dzisiejszy etap został odwołany. Wszyscy zgromadziliśmy się na stacji tuż przed startem do odcinka specjalnego. Wjazd kilka kilometrów na odcinek jest zalany po kolana wodą. Nie da się nawet wjechać na odcinek, nie mówiąc o tym, co by się działo później. Miałem trochę szczęścia, bo mój Iritrack i G P S został kompletnie zniszczony dzisiaj na dojazdówce, prawdopodobnie przez wodę, wewnętrzna instalacja elektryczna. E, przed chwilą organizator wymieniał, żebym był w ogóle w systemie. Inaczej stałoby się to na odcinku, więc miałem trochę szczęścia.